Takiej wystawy jeszcze u nas nie było. W Radzyniu Podlaskim można oglądać chusty rezerwistów. Wystawa nosi tytuł Melduję, że wychodzę, a eksponaty przekazali sami rezerwiści z Podlasia na prośbę Radzyńskiego Stowarzyszenia Kultury Stuk Puk, które podejmuje się takich nietypowych przedsięwzięć kulturalnych.
Wiesław Kozak swoją chustę przechowywał w garażu. Służył w Starogardzie Szczecińskim w jednostce pancernej.
Na tej chuście cały ten emblemat, który jest, to no, wszyscy koledzy malowali czołgi. A u mnie jest taki rycerz namalowany na koniu i to malował mój dowódca czołgu. Bo w tamtym czasie, jeszcze jak ja byłem, to chusty w ogóle to nie były legalne.
To zdjęcie z lat 90. Dla wielu rezerwistów służba w wojsku była przerwą w życiorysie, ale dla wielu wspomnienia z wojska to ważna i miła karta w życiowej historii. Na apel organizatorów wystawy zareagowało ponad 40 rezerwistów.
Różnie się to wspomina, no ale jakby był taki czas, że trzeba było tam pójść powiedzmy na jakieś tam szkolenie, to chętnie bym poszedł.
Chusty wykonywane były ręcznie, najczęściej malowane flamastrami, kredkami, kolorowymi długopisami, a utrwalane wodą z octem. Jedna jest nawet haftowana. Najstarsza pochodzi z 1973 roku.
Tam było tak spontanicznie to wszystko rysowane. Napisy, kiedy dany żołnierz poszedł do wojska, kiedy wyszedł. Później to już przybrało odpowiednią formę. Na górze był napis rezerwa, z lewej strony było miejsce służby, z prawej miejsce zamieszkania, herby jednostki, korpusówki. A co najczęściej? No jakieś smoki, niesmoki, kobiety.
Na chuście był też zawsze herb jednostki i niemal zawsze autografy kolegów z wojska. Dla jednych taka twórczość to kicz, dla innych forma sztuki, która już odeszła do lamusa wraz z likwidacją zasadniczej obowiązkowej służby wojskowej.
Czarująca jest dla mnie symbolika tych chust. Wszystkie elementy, które mówią o tym właśnie, kto gdzie służył, kim był, czym się wsławił albo czym zhańbił w wojsku. I to wszystko na tych chustach można wyczytać, mając odpowiednią wiedzę.
Jutro otwarcie wystawy o 18:00 w galerii Trzy Okna w Radzyńskim Pałacu. Organizatorzy zapraszają nie tylko rezerwistów. Kolejne chusty, które powiększą kolekcję, można ze sobą przynieść.